Deklarację członka i sympatyka. Jeżeli ktoś nie ma życzenia być członkiem, to proszę o wypełnienie sympatyka. Jak chce być członkiem, to proszę to uwzględnić, zostawić i od poniedziałku ruszamy do pracy. Proszę Państwa, bo my nie zasypiamy już jak popiele. My w tej chwili prowadzimy rozmowy, że być może uda się, że za kilka dni Samoobrona Rzeczpospolitej Polskiej będzie miała koło w Sejmie. No tak? Koło. A wy będziecie mieli stałe przepustki do wejścia i stałe wejście do dziennikarzy. Także musicie to szanować.
Bo muszę legitymację jechać z roku do roku.
No pan akurat ma szczęście, bo ma legitymację, ale większość nie ma, także pamiętajcie o tym, proszę Państwa, bo wy tak mówicie, mówi, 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 a ja przeczytałem Polski Ład PiSu. I wiem, że to jest bezład, no ale dobra, to już tak na marginesie nie będę się znęcał, to co powiedziałem. Pan Jarosław jest moim żoliborskim kolegą. Nigdy się nie widzieliśmy, nie znaliśmy, nie braliśmy, ale jest z tej samej dzielnicy co ja, z tego łobuzowskiego Żoliborza, także znamy to dobrze. No, proszę Państwa, jedziemy, co mamy? Giełda dla startupów. Ja myślę, że jeżeli teraz nie utworzą, nie dadzą nam utworzyć, nie przyjmą projektu, ale zaraz po wyborach to ruszy, bo wielu młodych ludzi, nie tylko młodych, czeka i założyłoby. Nie możemy sprzedawać naszej myśli, to co mamy w głowach na zachód, to znaczy sprzedawać. My oddajemy to praktycznie. Obronność i służby mundurowe. No tutaj Państwo wiecie, że jest cisza, no bo te służby nie bardzo rzucają się na afisz, ale jest wielkie niebezpieczeństwo. Myślę, że większość z Państwa to zauważyła, że minister Błaszczak praktycznie zrobił się pierwszym i zarządzającym i generałem etc. Cywilny nadzór nad armią był utworzony po to, żeby wojskowi rządzili, decydowali, kierowali, a cywile patrzyli, czy czasami nie przychodzi im na myśl robić jakiś... A w tej chwili okazało się, że to minister Błaszczak jest zarządzającym, jest generałem, marszałkiem, jest wszystkim, a żołnierze po prostu siedzą cicho, bo awanse, nominacje wypadkową zdolności powinny być, innowacyjności, poświęcenia dla ojczyzny, sprawności w kierowaniu podwładnymi, a nie koterie, układy znajomości.
Pamiętacie Państwo jednego takiego generała, taki generał Polko, z majora do generała dywizji awansował w przeciągu pół roku. Można? Można. Ale wywinął później szwindel PiS-owi, zachował się nieelegancko i jemu też podziękowałem. Ale takich rzeczy nie wolno robić, bo dziesiątki, tysiące oficerów po prostu się z tym nie godzi, no ale nie ma wyjścia. Wojsko, rozkaz, nie gazeta, tak? W związku z tym tak to wygląda. Piszemy w kodeks karny lżenie ludzi w mundurach. Wszystkich, to nie ma znaczenia. Jako napaść na funkcjonariusza publicznego zagrożoną karą 10 lat więzienia. Nie mogą celebryci, artyści, lepsi gorsi wyrażać się tak o ludziach w mundurach.
Nie wiem, czy to coś pomoże, ale...
A zresztą nie tylko oni. Pomoże. Może być kara czasami ludzi prostuje mózgi i prostuje te wszystkie rzeczy.
Co to jest?
W samoobronie byłoby tak, że będziemy chcieli zorganizować siły zbrojne w sposób, w który one bardzo, bardzo szybko będą reagować. Niby są takie wojska szybkiego reagowania, ale one są zbyt małe, zbyt wycinkowe i raczej nie wiem, czy spełnią we frontalnym ataku swoje zadanie. Proponujemy współpracę ze wszystkimi członkami NATO na zasadach wzajemności. Nie może być tak, że któraś grupa państw czy państwo próbuje zawładnąć tym wszystkim. To była obronność, proszę Państwa, podatki. Podatki. No, to, co boli każdego. Samoobrona proponuje zniesienie PIT-u i CIT-u.
Nie wiem, dlaczego to potrzebne.
Redukcja podatków. Całkowicie ich się nie da znieść, bo państwo musi mieć z czego żyć, z czego opłacać emerytury, renty celowe, zasiłki dla niepełnosprawnych, wiadomo, prosta rzecz, nie da się. Natomiast będziemy proponować zniesienie PIT-u i CIT-u i zastąpienie go podatkiem obrotowym. To byłaby najlepsza rzecz. Każdy by płacił tyle, na ile go stać. Wiadomo, że bogaci Polak, który kupi samochód na tym składzie za 5 tysięcy, zapłaci podatku powiedzmy 2,5-3%, a pan czy pani, która kupuje Jaguara za milion, będzie inaczej podliczona. I to by było najuczciwsze. Poza tym na pewno wystąpimy do Unii Europejskiej o zniesienie najbardziej korupcyjnego podatku na świecie, jakim jest VAT, bo to jest w ogóle, nie wiem skąd kto to ustalił, kto to się wziął. Wy doskonale pamiętacie, jak Unia Europejska nas testowała, tak? Marchewka była owocem, a ślimak był rybą. To nie było tak bezmyślnie robione. To było robione po to, żeby zobaczyć, na ile państwa, które wchodzą do Unii, są w stanie wytrzymać ten test. To tak się działo, pokazaliśmy, nie pokazaliśmy rogów, wyczuto, że jesteśmy słabi i dalej już jadą z nami i robią co chcą. No tak dalej, proszę Państwa, nie może, bo my nie jesteśmy, to co ja ciągle powtarzam, chłopcami do życia. Poprawa przejrzystości podatkowej. Urząd Skarbowy nie będzie naszym wrogiem i nie może być, nie może za mandat 50-100 złotowy blokować całego konta i obywatel jest nad morzem czy w górach, idzie do sklepu i dzieci głodne, on głodny i nie ma za co zapłacić. No takie praktyki są niedopuszczalne. PiS z tym nic nie robi, kompletnie. Nie ma swojego zdania, nie wiem dlaczego. Obywatele jesteśmy dla PiSu drugiej kategorii. Ja w tym momencie o podatkach, ja to sobie zapisałem, bo wczoraj się spotkałem z osobami z budynku. Proszę Pana, proszę Państwa, mówimy wszystkim wynajmującym w Polsce. Koniec strachu i kłopotów. Jeżeli pieniądze nie wpłyną według umowy do pierwszego danego miesiąca, obywatel ma prawo wejść do swojej własności. No nie może być tak, że 3-4 lata, no właśnie o tym pan Walkowski często pokazuje. Ktoś siedzi w mieszkaniu, nie płaci czynszu, nie płaci wynajmu, nie płaci wody, światła, gazu, a mieszka, a procesy sądowe trwają w nieskończoność. Nie, nikogo nie będzie interesowało. Walizki wystawiamy przed drzwi i panu mówimy dziękujemy. Jest wielki problem z przejęciem ziemi w Polsce teraz. I na to też zaproponujemy radę rządzącym, a jak będziemy w Sejmie, to to wprowadzimy. Renta za przejęcie ziemi. Ja mam działkę w tej koło Grodziska Mazowieckiego. W środę, sobotę rozmawiam z rolnikami, którzy zabierane są gospodarstwa. Jest dramat. Gospodarstwa są zielone, zabierane, więc jest odszkodowanie. Nie ma. Ponieważ firma, która coś zrobi, która zbuduje, dana budowla będzie przynosić zyski i Firma, która to będzie prowadzić, będzie beneficjentem tego programu. W związku z tym zaproponujemy 10% odpis na renty za przejęcie ziemi. Ponieważ wiadomo, rolnik oddaje ziemię dziś, ale jego sąsiedzi jak sprzedadzą za 5-10 lat, wezmą wielokrotnie więcej. Nie boimy się tego, zabieramy, proszę bardzo, lotnisko pod Grodziskiem Mazowieckim będzie przynosiło ogromne zyski, w związku z tym 10% odpisu dla tych, którzy tą ziemię oddali. No i dla wszystkich pań i panów, bo i tak się zdarza, alimenty. Skończą się problemy. To, co Zbigniew Ziobro zrobił dla alimentów, to jest w ogóle kropla w morzu potrzeb. Dalej panie czy panowie nie mają pieniędzy, dalej jest ciężko utrzymać dzieci, dalej jest im zapewnić minimum najlepszego, co rodzic mógłby dać. Co pytają mnie, co zamiast VAT-u? No zastanowimy się, może byłby to podatek od zabudowy, może podatek od powierzchni ziemskiej, czy od kapitału. To byłoby najuczciwsze oczywiście zwolnienia do jakiejś kwoty, a następnie byłoby to od kapitału, który mamy zgromadzony w bankach. Nad tym się jeszcze trzeba będzie zastanowić. No i to, co mówiłem, referenda, referenda, referenda. Jeżeli będzie informatyka, wszystko, to zrobienie referendum z pytaniem, co zamiast VAT-u, będzie drobnostką. Środowiska, ekologia, ekoatom. Zacznę od końca, od ekoatomu. Proszę Państwa, dzisiaj też była rano konferencja. No rzecz niesamowita. Wszyscy mają jedną, dwie elektrownie, trzy, Francuzi, Niemcy zlikwidowali, a my mamy wybudować 27. Nikt w ogóle nie zdaje sobie sprawy, że tereny wokół elektrowni stracą na wartości, trudno dziś powiedzieć ile, ale myślę, że dziesiątki procent. Nikt nie kupi działki, nikt się nie zagospodaruje, mając parę kilometrów obok elektrownię atomową. Rządzący w ogóle nie zwracają na to uwagi. Zachłyśnięci swoim pomysłem, tymi małymi SMR-ami i dużymi elektrowniami, zabierają ludziom część ich majątku. Wspieranie odnawialnych źródeł energii, promowanie zrównoważonej mobilności, wspieranie gospodarki o obiegu zamkniętym, działania na rzecz zmiany klimatu. Proszę Państwa, I w tym momencie powiem do górników. Szanowni Państwo, nie bójcie się zamknięcia kopalni. Będziemy fedrować do ostatniego kilograma węgla w naszym kraju, ponieważ z węgla można robić wodór, można robić wodór niebieski i zielony. To jest kwestia kilku lat, kiedy on będzie tani. Z jednej tony węgla brunatnego otrzymujemy 52 kg wodoru, kamiennego 165. Także wodór w Unii kosztuje dzisiaj 12,85 euro. Naprawdę można być. Poza tym podpisaliśmy pakiet węglowy do 1949 roku, a twierdząc, że węgiel zawsze będzie czarny i wytwarzał dwutlenek węgla. Nie. Nie wiemy, co za 3, 5, 10 lat naukowcy polscy, europejscy, światowi wymyślą, czy węgiel spalając się nie będzie wydzielał pary wodnej. Ale ktoś za nas zadecydował, premier jak zawsze się wyrwał, podpisał. Środowisko leży. Na pewno chciałbym powiedzieć, na pewno w lasach polskich zawiesimy monitoring. Myślę, że wtedy skończy się kłusownictwo, skończy się wyrzucanie śmieci i pozwolimy niszczyć naszego środowiska. W rzekach jest źle, w lasach źle, w jeziorach źle. No, dlatego nikt o to nie dba. Od czasu do czasu, jak duże partie polityczne rozpoczną krucjatę, to zieloni się włączą, poszperają, poszperają i za chwilę jest tego koniec. To jest środowisko, ekologia, będziemy dbali jak mało kto. Proszę Państwa, i reforma ZUS-u to będzie to bardzo, bardzo potrzebna. Ona jest potrzebna. Nikt nie mówi, że nie, bardzo potrzebna. I będzie robiona, ale nie tak, jak proponuje niektórzy koleżanki, niektóre koleżanki i koledzy, albo Konfederacja. Nie płacimy ZUS-u. Okej, dobrze, to ja pytam, a co następnego dnia? Likwidujemy ZUS. Jest tu wielu emerytów, rencistów, ludzie o zasiłkach celowych. Proste pytanie. Co po ZUS-ie, jak go zlikwidujemy? Dlatego Samoobrona Rzeczpospolitej Polskiej nie jest partią oszołomów. Jest partią, która wpisuje i wchodzi na rynek polityczny ze swoim programem. I o takie rzeczy nawet do nas nie można występować.
Proszę Państwa, najważniejszą rzeczą dla nas, dla partii, jeszcze wspomnę, przed drzwiami na stoliku, przypomnę jeszcze raz, leżą deklaracje członka i deklaracje sympatyka. Ja mam prośbę, żeby każdy się zdecydował, bo my od jutra, mimo różnego rodzaju zmęczeń, ruszamy do organizowania okręgów. I jak to w życiu się mówi, kto pierwszy, to lepszy. Mamy wielu już chętnych, którzy obejmą okręgi, ale proszę, żeby nikt nie zaspał, żeby później nie było żali i pretensji. Mamy jedną zasadę. Kończymy ze spadochroniarzami. To, co niszczyło naszą partię poprzednich. Nie ma takiej możliwości, że kolega ten czy ten, prowadząc okręg, dowiaduje się 2-3 dni przed, albo przyjeżdżają inni z pełnomocnictwem i mówią: słuchaj, ciebie nie ma, niestety spadasz z jedynki na czwórkę, bo my mamy tu geniuszy politycznych, którzy poprowadzą to lepiej jak ty. Nie, nie ma. I kończymy z tą patologią, bo to była patologia, to w ogóle nie mieściło się w głowie. Także mamy 41 okręgów do Sejmu, mamy 100 okręgów do Senatu. Dla nas ta koalicja, którą podpisało SLD, Platforma, potem jeszcze z nimi podpisał Hołownia i PSL, jest dobrze, bo tak byłoby 5 kandydatów w okręgu senackim, a tak będzie jeden. Czyli z 5 robi się jeden, Samoobrona druga, Konfederacja trzecia, jakiś ktoś z komitetu lokalnego i rozbicie głosów na 4, a nie na 9, to jest zdecydowana różnica, także może będzie dobrze. Będziemy mieli swoich senatorów. Proszę Państwa, ja tu napisałem pełnomocnictwa i proszę. Ja tu napisałem pełnomocnictwa, no ale niestety dzisiaj takiej mocy sprawczej jeszcze nie mam, ale zaraz w następnym tygodniu, może nie od poniedziałku, żeby dzień odpocząć, od wtorku, będziemy takie udzielać, wystawiać i żeby osoby, które podejmą się zorganizowania okręgów i zebrania tych 5 do Sejmu, 2 do Senatu, po prostu, żeby czuły się pewnie, że nikt ich z tych okręgów nie wyrwuje. Kampania wyborcza. No nad tym będziemy pracować. To będzie nasze takie DNA. Czy to ma być kampania, na pewno będzie centralna i indywidualna każdego z nas. No trzeba zaryzykować, no bo jest to ostatni czas. Jak patrzę po buziach, nikomu nie wypominając, zresztą ja też mam trochę lat na karku, to jest to nasza ostatnia szansa.
Drugiej już nie będzie następnej. Więc jak się teraz nie zbierzemy, to będzie ciężko. Życzę każdemu 100 lat, ale myślę, że może to być ostatnia kampania. Później już po prostu nie będzie siły, nie będzie się chciało, bo my nie mamy po 20 lat.
Władek i ja rozrabia, może się uda.
Także tego będziemy pilnować, ponieważ, proszę Państwa, my naprawdę nie mamy czasu. I teraz tak, pan Witaszek zaprosił nas 14:45 nawet. Jest 15 minut. Ja bym uruchomił wypowiedzi i oświadczenia gości. Tak? Byłoby to miłe, żeby to ja. To jeszcze 15 minut popracujemy, tylko ja mam tą listę.